Dzień dobry, zapraszam Ciebie serdecznie na przegląd z nowej dostawy do sklepu Action. Mój dzisiejszy przegląd rozpoczynam od absolutnej perełki, a jest to fotel wiszący za czterysta czterdzieści dziewięć złotych. Jest on wyposażony w stojak i w zestawie są również poduszki w szarym kolorze. Sam fotel ma maksymalną nośność do stu pięćdziesięciu kilogramów i świetnie sprawdzi się w aranżacji tarasu bądź też balkonu. Jest niezwykle stylowy i myślę, że ma świetną cenę w porównaniu do innych sklepów z produktami ogrodowymi. Ja już nie mogę doczekać się wiosny i lata, tak więc takie nowości bardzo mnie cieszą. Ale póki nie możemy cieszyć się wyższymi temperaturami, to polecają się również nowe koce. One mają wymiar sto pięćdziesiąt na dwieście centymetrów, są dostępne w beżowym oraz zielonym kolorze, kosztują trzydzieści osiem złotych. Są wykonane z naprawdę niezwykle przyjemnego materiału. A ja przy okazji zachęcam do subskrypcji mojego kanału. To jest w pełni darmowa korzyść tylko i wyłącznie dla Ciebie, ponieważ bez wychodzenia z domu dowiesz się o nowościach na półkach. Do sprzedaży powróciły również te futrzane poduszki. One jakiś czas temu były dostępne i bardzo szybko zniknęły z półek. Mają delikatnie połyskujący materiał, wyglądają naprawdę świetnie, kosztują tylko dwadzieścia złotych, a rzecz jasna jest to zestaw poszewki wraz z wkładem. Taki komplet kupisz w trzech kolorach. Dwie nowości pojawiły się również na dziale kuchennym. Pierwsza z nich to nowy blender od marki Green Chef. Kosztuje siedemdziesiąt pięć złotych. Podobno szybko i równomiernie przygotuje napoje dzięki technologii czterech ostrzy. Jest wyposażony w dwa ustawienia prędkości oraz funkcję pulsacyjną, która zapewnia dodatkową moc. Sam kielich ma półtora litra pojemności, więc świetnie sprawdzi się do przygotowania większej ilości koktajli i w łatwy sposób go wyczyścisz, ponieważ dzbanek nadaje się do mycia w zmywarce. Sam blender jest dostępny w czarnym oraz niezwykle stylowym kremowym kolorze. Bardzo ta nowość mi się podoba. Ja sama uwielbiam pić koktajle, więc jest to totalny hit. A wiosna i lato zbliżają się wielkimi krokami, więc już niedługo będziemy mogli przygotowywać koktajle ze świeżych warzyw i owoców. A druga nowość z działu kuchennego to kubki termiczne. Za dwie sztuki zapłacisz pięćdziesiąt złotych. Każdy kubek ma dziewięćset mililitrów pojemności. Świetnie sprawdzi się jako opcja dla niej i dla niego. Te kubki są wykonane ze stali nierdzewnej. Podobno dłużej utrzymują wysoką bądź też niską temperaturę napoju i są również wyposażone w dwie plastikowe słomki. Do wyboru jest kilka bardzo ładnych, ciekawych wersji kolorystycznych. Uważam, że jest to również świetny pomysł na prezent. A teraz zapraszam Ciebie na dział łazienkowy, na którym pojawiły się bardzo fajne wieszaki, dostępne w złotym, srebrnym oraz czarnym kolorze. Wieszak kosztuje tylko dziesięć złotych, jest wyposażony w sześć haczyków i możesz go zamontować na drzwiach. Świetnie sprawdzi się na przykład w łazience bądź też w sypialni. Możemy tutaj powiesić nasze szlafroki, a wieszaki są również wyposażone w taką silikonową powłokę, dzięki czemu nie uszkodzą naszych drzwi.
I mam również świetną informację, ponieważ na dziale łazienkowym pojawiły się te niezwykle stylowe dozowniki na mydło. Niedawno pokazywałam Ci kubeczki na szczoteczki do zębów z tej serii, a teraz właśnie mamy dozowniki, kosztują piętnaście złotych. One wyglądają, jakby były zrobione z takich popękanych bąbelków. Mamy również element w kolorze szczotkowanego złota i mam ogromną nadzieję, że do kompletu pojawią się jeszcze szczotki do czyszczenia toalety. A przy okazji pokażę Ci również nowe tea lighty, które mają owocowe zapachy. Dostępne są trzy wersje. W opakowaniu znajdziesz dwadzieścia cztery sztuki, za które zapłacisz niecałe dziewięć złotych. Mamy dostępną wersję o zapachu gumy balonowej oraz wiśni. Zapraszam również na dział z meblami, na którym pojawił się wyjątkowy, okrągły stolik przystawny. Kosztuje osiemdziesiąt złotych, ma pięćdziesiąt jeden centymetrów wysokości. Tutaj zostawiam Ci szczegółowe wymiary. Stolik jest wyposażony w dwie półki, każda z nich ma pięć kilogramów nośności. Jest dostępny w dwóch wersjach kolorystycznych, no i nie da się ukryć, że zdecydowanie nawiązuje do najnowszych trendów, zważywszy na te zaokrąglone brzegi. Świetnie sprawdzi się jako szafka nocna, ale myślę, że również możemy go zaaranżować w naszym salonie. Uwielbiam takie propozycje z Action. Do wiosennej aranżacji wnętrz świetnie sprawdzą się te wyjątkowe dywany w kształcie kwiatów. Ten dywan ma dziewięćdziesiąt centymetrów średnicy, kosztuje tylko czterdzieści złotych, a myślę, że nada takiego wiosennego klimatu do każdego wnętrza. Świetne nowości pojawiły się również na dziale dla najmłodszych, a jest to taki silikonowy talerz w komplecie ze sztućcami. Kosztuje dziesięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Kupisz go w zielonym oraz różowym kolorze. Wygląd tego zestawu jest naprawdę świetny, ponieważ sztućce są w kształcie samolotów, natomiast talerzyk wygląda jak pas startowy. Myślę, że to jest fajna opcja dla niejadków. Nadaje się do mycia w zmywarce, możesz również używać go w mikrofalówce. I jest jeszcze druga propozycja. W zestawie znajdziesz silikonową łyżkę, miskę, talerz oraz kubek. Również te produkty nadają się do zmywarki oraz do mikrofalówki, ale co najważniejsze, talerz oraz miska mają przystawkę na spodzie. Taki zestaw kosztuje siedemnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy i jest dostępny w zielonym oraz fioletowym kolorze. Zapraszam Ciebie również na dział kosmetyczny, na którym pojawiło się mnóstwo ciekawych nowości. Pierwszy produkt to mus wybielający zęby i on również ma za zadanie usunąć przebarwienia. Kosztuje tylko pięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Jest bardzo łatwy w użyciu i podobno ma zostawiać naprawdę spektakularny efekt. Do sprzedaży powróciły również falownice L. One cieszą się naprawdę sporą popularnością. Kosztują tylko sześćdziesiąt złotych. Taka falownica nagrzewa się do stu dziewięćdziesięciu stopni. Jest wyposażona W powłokę ceramiczną. Podobno szybko się nagrzewa oraz ma długi przewód, który można obracać o trzysta sześćdziesiąt stopni. Ja od marki L posiadam suszarkę. Ona ma już prawie osiem lat. W dalszym ciągu działa, więc jak widzisz, mimo że te produkty mają naprawdę niskie ceny, to zdecydowanie mogę powiedzieć, że one idą w parze z dobrą jakością. Na półkach znajdziesz również nowe koreańskie maseczki, a doskonale wiemy, że koreańska pielęgnacja twarzy jest naprawdę na najwyższym poziomie. Za sztukę zapłacisz cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. To są maseczki w płachcie, więc one są gotowe do użycia. Nie musimy ich rozprowadzać na naszej twarzy. Do wyboru jest kilka wersji. Dostępna jest wersja dla skóry potrzebującej wyrównania. Mamy również wersję do skóry wrażliwej. Maseczka nie tylko uspokaja wrażliwą skórę, ale również zwiększa jej elastyczność. Jest również coś idealnego dla mnie, czyli maseczka nawilżająca, która również łagodzi podrażnienia. A czwarta, ostatnia z nich to maseczka, która zmiękcza skórę oraz zmniejsza suchość. Dostępne są również maseczki z motywem z bajki Stitch. Dostępna jest wersja o zapachu wanilii oraz o zapachu truskawki, a za sztukę zapłacisz cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. Jeżeli borykasz się z wypryskami, to być może ten produkt okaże się dla Ciebie strzałem w dziesiątkę. Jest to taki zestaw do oczyszczania twarzy za siedem złotych i czterdzieści dziewięć groszy. W zestawie znajdziesz preparat do mycia twarzy oraz trzydzieści pięć plasterków na pryszcze. Taki zestaw podobno świetnie redukuje niedoskonałości oraz delikatnie oczyszcza. Tapety z włókniny są totalnym hitem, a teraz pojawiła się nowa wersja, która ma swoim wyglądem imitować beton. Kosztuje trzydzieści dziewięć złotych, ma pięćdziesiąt trzy centymetry szerokości oraz dziesięć metrów długości. Tapeta ma bardzo ładny, surowy wygląd i myślę, że nada charakteru do każdego wnętrza. A ja przy okazji z całego serca chcę podziękować, że jesteś na tym kanale, że oglądasz moje przeglądy. Jeżeli ten filmik Ci się spodoba, to zostaw koniecznie łapkę w górę i zostaw również po sobie ślad w komentarzu. Daj znać, jak minął Ci weekend. Jestem bardzo ciekawa, co tam u Ciebie. I będzie również mi bardzo miło, jeżeli podbijesz ten filmik z góry. Bardzo dziękuję Ci za aktywność. Action możesz również znaleźć nowe oświetlenie szafy od marki Grundig. Jest to lampa z czujnikiem za trzydzieści złotych. Ma ona trzydzieści osiem centymetrów długości i naładujesz ją za pomocą kabla, który oczywiście sprzedawany jest osobno. Natomiast mamy tutaj również pilot, za którego pomocą możesz regulować natężenie światła, a mamy tutaj naturalne białe światło. Lampa jest niezwykle łatwa w montażu, ponieważ zamontujesz ją na magnes. Na końcu serdecznie zapraszam Ciebie na dział D I Y, na którym pojawiły się świetne nowości. Dostępny jest zestaw do odlewania marmuru, kosztuje osiemnaście złotych. W środku znajdziesz cztery płótna, farby oraz akcesoria, a dostępne są trzy rodzaje i myślę, że za sprawą takiego zestawu stworzysz naprawdę wyjątkowe obrazy. Ostatnia nowość na dzisiaj to albumy do scrapbookingu. Kosztują trzynaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. W środku znajdziesz czterdzieści arkuszy i to jest świetna opcja, Jeżeli chcesz stworzyć swój taki album z pamiątkami albo stworzyć właśnie prezent dla bliskiej Ci osoby z Waszymi wspomnieniami. To wszystko na dzisiaj. Jutro zapraszam Cię na przegląd promocji tygodnia, które zaczynają się od środy. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Buziaki, pa pa!